No chodź do cioci, Tosiune, no chodź. Chcesz misia, tak? Chcesz misia, ciocia ci misia da mi. Misia, chcesz misia? Nie chcesz misia, Tosia, czekaj. Ciocia ci da serniczka. Serniczka chcesz? Ciocia da serniczka, ukrój kawałek serniczka. Nie chcę, Tosia, serniczka. No dobrze, to ciocia ci da coś innego. Czekaj, coś ciocia tu znajdzie. Może kinderka albo Mikołajka chcesz, Tosia? Nie chcesz, Tosia, kinderka, Mikołajka? No tatosia w ogóle coś mówi. Kaśka, tatosia mówi coś w ogóle, czy nie mówi? Ile ona ma? 3 lata ma, to chyba mówi, tak? No mówi czy nie mówi, Kasia?
Ciociu, musisz chwilkę dłużej zaczekać. Dziecko przetwarza to, co mówisz, trochę wolniej i potrzebuje troszeczkę więcej czasu na odpowiedź.
Co? A na mnie za dzieciaka nikt nie czekał.
Najpierw, ciociu, zapytaj, a potem poczekaj kilka sekund.
Czekaj, no to spróbuję tak, jak mówisz, czekaj. Tosia, a chcesz serniczka od cioci? Ciocia ukroi.
Tak, ciociu, daj mi serniczka.